Widzowie, jeżeli szukacie serwera do pogrania ze znajomymi, świetnie trafiliście. Oto serwer CraftCube.pl. Macie tutaj takie tryby jak Anarchia Practic, Chest PvP, Survival, Money SMP, Kid SMP, Box PvP, Gen Block, Sky PvP. No znajdziecie tutaj wszystko. Mining SMP. Wszystko tutaj dosłownie jest na tym serwerze. Używając kodu TikTok dostajecie VIPa na 24 godziny. Na tym serwerze też działa mechanika portfela, czyli kupujecie na przykład na RFSMP, a wydajecie na War, co jest bardzo fajnym rozwiązaniem. Naprawdę, na każdym trybie macie unikatowy po prostu gameplay. Na każdym trybie. Na Earthie można założyć własne państwo i podbijać wraz ze znajomymi inne państwa. Na przykład na Skygenie możesz być, kurde, no dosłownie najlepszy. Dupe SMP, wszystko tutaj jest. Każdy tryb. O czym sobie zamarzysz, tutaj dosłownie jest. No pomyślcie, widzowie, czy ta twarz może kłamać? No nie może, więc wbijaj na CraftCube'a już teraz.